Szanowni Państwo, chcę się zwrócić do Państwa w tej formie po spotkaniu Konwentu Seniorów, które przed chwilą miało miejsce. Chcę Państwu powiedzieć, że absolutnie rozumiem emocje, które na tej sali są. Proszę, jeżeli nie chcą Państwo uszanować moich słów, które z szacunku dla Państwa wygłaszam w tej formie, to jest mi bardzo przykro. Natomiast chcę powiedzieć Państwu dwie rzeczy. Poprosiłem wszystkich członków Konwentu Seniorów o to, abyśmy ostudzili emocje na tej sali i zamknęli naszą debatę i naszą rozmowę w ramy, które przewiduje regulamin. Jesteśmy w specjalnym czasie, czasie, w którym zbliżamy się do momentu, w którym będziemy ze sobą rozmawiać w innym trybie. Będziemy spotykali się jak ludzie, którym zależy na dobru Rzeczpospolitej. Dlatego bardzo wszystkich Państwa proszę, żebyśmy dzisiaj, w tym ważnym dniu, ostatnim dniu pierwszego posiedzenia nowego Sejmu, kiedy procedować będziemy najważniejszą ustawę, ustawę budżetową, skupili się na tym procesie, wysłuchiwali się nawzajem, tak jak to ma miejsce do tej pory, i nie dokonywali obstrukcji obrad parlamentu, bo nie jest to nam dzisiaj, nikomu z nas, do niczego potrzebne. Na nas, posłach Rzeczpospolitej, ciąży olbrzymia odpowiedzialność. Jeżeli będziemy umieli nawet ostro i zdecydowanie różnić się w tej Izbie, oszczędzimy wielu cierpień tym, którzy mogliby chcieć załatwiać sprawy poza Izbą, na ulicy albo w innych miejscach. Dlatego bardzo serdecznie raz jeszcze do Państwa apeluję, to jest apel marszałka Sejmu, jeszcze raz bardzo serdecznie do Państwa apeluję o to, żebyśmy przeprowadzili ten dzień obrad w spokojnej atmosferze. Rozmawiałem z przedstawicielką Państwa klubu, zaproponowałem, żeby zwrócić się z prośbą, oczywiście tę prośbę, która została zgłoszona, za chwilę przegłosujemy, natomiast żeby zgłosić się z tą prośbą w formie pisemnego wniosku, który zostanie przekazany przeze mnie niezwłocznie do Komisji Kultury i Komisja Kultury wypracuje w tej sprawie swoje stanowisko, a Państwo uzyskują ode mnie obietnicę, którą złożyłem przed chwilą na Konwencie Seniorów, że Państwa wniosek o informację w sprawie bieżącej dotyczącej zmian w mediach publicznych, złożony przed kolejnym posiedzeniem Sejmu, zostanie uwzględniony i będzie przeprowadzony na sali zgodnie z zasadami, które przewiduje regulamin Sejmu.
Nie uchylamy się tu od żadnej debaty. Apeluję jednak, żeby prowadzić ją w taki sposób, żeby każdy z Państwa posiadający wolny mandat, niezależnie od naszej subiektywnej oceny jego drogi życiowej, dokonań czy poglądów, mógł zgodnie z regulaminem Sejmu zabrać głos. To jest moja prośba do Państwa, którą kieruję, czy z niej skorzystacie, czy zechcecie się do niej pozytywnie odnieść, to już jest wasza decyzja, waszych serc, sumień i poczucia odpowiedzialności za Polskę. Dziękuję Państwu bardzo, kontynuuję obrady. Proszę bardzo, pan ma minutę na wniosek.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, widzę, że posłom PiS spodobał się wczorajszy wyrok i apelują, aby sąd rejonowy szybko zastosował areszt wobec pana Macieja W.
Drodzy Państwo, nie tak się umawialiśmy.
i Mariusza K. Jestem również za tym. Panie Marszałku, jeżeli chodzi o wniosek formalny, państwo tutaj prezentujecie niebywałą bezczelność. Przez 8 lat opluwaliście opozycję. Przez 8 lat opluwaliście Donalda Tuska. Przez 8 lat prowadziliście tępą, prymitywną propagandę w TVP. A dzisiaj mówicie o wolnych mediach? To jest, panie marszałku, żart. Dziękuję.
Panie pośle, nie ma trybu, w którym mógłby pan zabrać w tej chwili głos.
Po wznowieniu obrad mam prawo do złożenia wniosku formalnego.
Panie pośle, informuję pana, że wniosek formalny był pan już uprzejmy złożyć.
Nie, nie dopuścił mi pan.
Serdecznie dziękuję, panie pośle. Złożył pan wniosek formalny o przerwę, o odroczenie.
Wyłączy mi pan mikrofon. Czy mikrofon jest wyłączony znowu?
Tak, drogi panie pośle, dlatego że teraz będziemy głosować nad wnioskami formalnymi, w tym jednym wnioskiem formalnym.
No widzi pan. Więc pan nie ma nic wspólnego z demokracją. To, co się dzieje w Sejmie pod pana kierownictwem, nie ma nic wspólnego z praworządnością i z demokracją.
Demokracja, panie pośle, polega na tym, że jest czas przemawiania i czas konkluzji. Tymczasem konkluzji jest głosowanie.
Nie pozwolił mi pan złożyć wniosku formalnego.
Złożył pan wniosek formalny.
No nie pozwolił mi pan.
Złożył pan wniosek formalny i on
Wyłączył mi pan mikrofon.
nie został jeszcze przegłosowany. W tej chwili tak, dlatego, że chcę przegłosować wniosek formalny, który był pan uprzejmy złożyć.
Wyłączył mi pan mikrofon. Niech pan jeszcze zwróci uwagę na to, że nie skończyłem składania swojego wniosku.
Proces dyskusji i proces konkluzji. Ależ skończył pan, bo przekroczył pan radykalnie.
Pan stroi się w piórka demokratów.
Drogi panie, myli pan politykę miłości i miłość z naiwnością.
Tymczasem nie ma pan nic wspólnego z demokracją. To jest dyktat, proszę pana. To jest dyktat z pana strony.
Drogi panie pośle Błaszczak, spędzimy tu jeszcze 2 lata.
Z tymi normami daleko nie dojdzie.
Obawiam się, że szybko skończą się panu metafory, którymi chce mnie pan obrażać.
To jest ślepa uliczka. To jest ślepa uliczka. To jest ślepa uliczka.
Bardzo proszę wrócić na miejsce.
W związku z tym Tak jak pan się zobowiązuje z tego miejsca, chciałem skończyć mój wniosek formalny.
Bardzo proszę wrócić na miejsce, panie pośle. Ale pan go skończył.
To jest...
Przekroczył pan czas w sposób znaczny, panie pośle.
Nie, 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 ależ skąd? Ależ skąd?
A teraz proszę opuścić mównicę, bo chcę przegłosować wnioski formalne.
A więc nie ma pan nic wspólnego z demokracją. To, co pan stosuje, jest dyktatem.
Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia.
Jest dyktatem.
Poddam teraz ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało, <clears throat> przepraszam, 411 posłów, za było 170, przeciw 241, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Wniosek...
Jeszcze jeden obyczaj. Przerwa dla klubu.
Panie pośle, nie uwzględniam tego wniosku. Przed chwilą mieliśmy przerwę. Mogliście państwo z niej skorzystać. Serdecznie dziękuję. Odnajduję pana wniosek jako próbę prowadzenia obstrukcji obrad Izby w bardzo ważnym dniu. Informuję pana posła, że przerwa przed chwilą miała miejsce. Proszę mnie nie obrażać, panie pośle. Przerwa przed chwilą miała miejsce.
Jak pan może zabierać głos? To jest bezczelne.
Panie pośle Macierewicz, bardzo proszę zejść z mównicy. Dziękuję bardzo.
Ma pan obowiązek dać głos.
Zgłoszony wniosek formalny o przerwę został przez pana posła Wawra.
Ma pan obowiązek dać głos naszemu przedstawicielowi.
Ale nie chcę, panie pośle Macierewicz, jeszcze raz powtórzę to, co przekazałem panu posłu Błaszczakowi. Spędzimy tu jeszcze 2 lata, metafory się panom skończą, drodzy panowie. Proszę zejść z mównicy. Drodzy państwo, był wniosek pana posła Wawra o przerwę. Ten wniosek był skonsumowany w mojej ocenie przez wniosek o odroczenie posiedzenia, ale ponieważ jest silne oczekiwanie, ale moment, kończę. Jest silne oczekiwanie przerwy ze strony jednej części sali, poddam ten wniosek pod głosowanie. Bardzo proszę. Przystępujemy do głosowania. Panie pośle, proszę zejść z mównicy. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. W tej chwili prowadzę głosowanie, panie pośle Telus. Proszę poczekać. Kto jest przeciw wnioskowi o przerwę w obradach? <clears throat> Kto się wstrzymał? Dziękuję. <clears throat> Głosowało 410 posłów, za 169, przeciw 241, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił.
Panie marszałku, jestem czwarty kadencji w Sejmie.
Proszę. Tak.
Za każdym razem było, że był wniosek klubu o przerwę, to uczynimy to, ale to niech pan wysłucha.
Tak.
Zawsze było bez głosowania. Łamie, znaczy nie to, że łamie.
Ja to rozumiem, panie pośle. Tylko chcę powiedzieć jedną rzecz.
Może pan, ale przed chwilą pan zmienił, przed chwilą
Panie marszałku, ja pana informuję, że w związku
Tak.
pan zmienił.
z tym dyktatem, który tu ma miejsce, my wychodzimy z sali na
Mhm.
Tak.
posiedzenie klubu.
Bardzo proszę.
Przed chwilą pan prosił
To jest,
Pan
pan
drodzy
nie uwzględnia
ładnie o szacunek nawzajem.
Państwo,
Niech pan nas też szanuje.
norm, podstawowych norm.
Bardzo pana proszę.
mieliśmy, ale zrozumcie
Pan nie szanuje
Niech pan nas szanuje.
panowie, nie, zrozumcie panowie prostą rzecz.
nas rzeczywiście.
Jeżeli pan apeluje o szacunek, to proszę, żeby ten klub poprosił i zawsze tak było.
Drodzy panowie, mieliście szansę na przerwę w momencie, w którym wyszedł konwent seniorów.
Do tej pory zawsze.
Ta przerwa się odbyła, drodzy państwo. Pracujemy dzisiaj nad ustawą budżetową. Ustawa budżetowa wymaga tego, żebyśmy byli zdyscyplinowani w naszych decyzjach. Była przerwa, więc nie wiem, o co chodzi. Powracamy do rozpatrzenia punktu 55. porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Finansów Publicznych o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach służących realizacji ustawy budżetowej na rok 2023. Przystępujemy do trzeciego czytania. Komisja wnosi o uchwalenie projektu ustawy z druku nr 130. Przystępujemy do głosowania. <clears throat> Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy w brzmieniu z druku nr 130, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Ja nie mam tego zgłoszenia, bardzo przepraszam. Moja również. Proszę porozmawiać z sekretariatem. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 293 posłów, za było 247, przeciw 42, wstrzymało się 4 posłów. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach służących realizacji ustawy budżetowej na rok 2023.